Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty sposób wykonać taki podstawowy skok w Scratchu. Załóżmy, że idziemy sobie w prawo, wciskamy spację i wygląda to następująco. Wiadomo, że tutaj nie będziemy wykrywać podłoża, nie będziemy mogli wskakiwać na pewne rzeczy. Skok ten przyda się wtedy, kiedy będziemy mieli taką samą podstawę, czyli poziom, po którym będziemy się poruszać. Wydaje mi się, że wygląda to całkiem nieźle, skok ten jest całkiem dynamiczny. No i cóż, zapraszam Was do projektu. Zaczynamy od nowego projektu. No i tak, żeby stworzyć jakiś bardzo prosty skok, który będzie wyglądał trochę inaczej niż ten, co Wam pokazałem, możemy to zrobić w bardzo prosty sposób. Załóżmy, że ja dodam sobie tutaj jakąś podstawę, może niech to będzie nawet za pomocą tła, czyli załóżmy, że nasz kot będzie chodził sobie tutaj po tej brązowej ziemi. No i jeżeli chcemy, żeby on mógł podskakiwać, to przechodzimy sobie do zdarzeń, kiedy kliknięto, następnie wybieramy kontrolę, zawsze dodajemy jeżeli, no i jeżeli co, wciśniemy spację, to wtedy ma podskoczyć, więc przechodzimy do czujników i wybieramy, jeżeli klawisz spacja naciśnięty, to... No i co musimy zrobić, żeby on podskoczył? Musimy zmienić jego pozycję Y w górę, czyli musimy ją powiększyć, a po chwili musimy ją pomniejszyć, żeby on wrócił do tego stanu początkowego. Więc moglibyśmy zrobić coś takiego, że przechodzimy do ruchu i chcemy zmienić Y, na przykład o 100, w zależności jak wysoko ma on podskoczyć, a następnie możemy wybrać, żeby znowu zmienił Y, ale tym razem o wartość ujemną, czyli minus 100. No i teraz oczywiście, żeby to było widoczne, to musimy dodać pomiędzy tym jakiś klocek, żeby odczekał. I teraz jak damy sobie play, to zobaczcie, podskakuje i spada. No, jakiś tam efekt mamy, aczkolwiek raczej nie chcielibyśmy czegoś takiego wykorzystać w naszym projekcie. Więc co innego możemy zrobić? Możemy usunąć sobie to i możemy dodać taki klocek, który będzie symulował zmianę tej lokacji Y. Czyli na przykład, żeby to wyglądało bardziej płynnie, będziemy powtarzać ten ruch w górę i w dół, ale w takich małych odstępach. Więc możemy sobie dać powtórz na przykład 10 razy. Zamiast od razu przenieść tego kota na samą górę, to będziemy go dziesięciokrotnie przesuwać po trochę. Teraz oczywiście podnieśliśmy go w górę za pomocą tego bloku, ale chcemy też go później znieść w dół. Więc damy sobie duplikuj, przejdziemy tutaj poniżej i później będziemy chcieli pomniejszać jego pozycję, więc dajemy minus 10. Dajemy sobie teraz play, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. No i wygląda to w ten sposób. Jest już to na pewno dużo płynniejsze.
No ale nie wygląda to jakoś tak szałowo, prawda? Skok najlepiej wygląda wtedy, kiedy dodamy mu takiej dynamiki, kiedy on z początku wznosi się dosyć szybko, a później pod wpływem grawitacji zaczyna zwalniać i później znów w dół zaczyna się rozpędzać, czyli zaczyna wolno, a później coraz szybciej zaczyna opadać. Jeżeli taki skok, jak widzicie tutaj Wam odpowiada, to oczywiście kończymy i możecie sobie taki skok zastosować, ale ja bym chciał Wam pokazać, jak stworzyć lepszy skok. Więc teraz przejdziemy sobie do zmiennych i utworzymy nową zmienną, która będzie odpowiadać za długość tego skoku. Na chwilę obecną mamy do czynienia z sekwencją 10 małych skoków, ponieważ mamy tutaj 10 razy 10 jednostek, czyli 10 razy wznosimy się w górę o 10 jednostek, czyli to wygląda w ten sposób. A my chcemy zrobić tak, żeby ten skok, czyli ta odległość y, zmieniała się. Żeby z początku było to dosyć duży skok, a później stopniowo, żeby on się zmniejszał. I w drugą stronę, żeby następowało to odwrotnie. Więc przejdźmy sobie tutaj i utwórzmy nową zmienną, nazwijmy ją na przykład skok i wybierzemy to tylko dla tego duszka, damy OK. Na początek to sobie zostawimy, ponieważ no tutaj wykorzystamy to. Powtórzymy to nie dziesięciokrotnie, ale sześciokrotnie, więc zmienię sobie tutaj to na szóstkę. No i tak, chcemy ustawić ten nasz skok na pewną wartość, czyli dajemy ustaw, no i chcemy to zrobić za każdym razem, kiedy wciśniemy klawisz spacji. Więc dajemy tutaj ustaw skok, no i tutaj wybieramy sobie jakąś taką wartość początkową. Ja wybrałem sobie na przykład 36. Tutaj bym chciał, żeby to była taka wartość, przez którą w łatwy sposób mogę podzielić tą ilość razy, tą sekwencję, czyli 36 dzielone na 6, to nam wyjdzie szóstka, tak? Czyli dzieli nam się to prawidłowo, no i później będzie nam dzięki temu dużo łatwiej. Teraz nie chcemy zmieniać y o 10, tylko teraz za każdym razem będziemy chcieli zmieniać tą wartość właśnie o skok, więc tutaj wrzucamy sobie tą zmienną skok. Tak samo będziemy chcieli robić tutaj na dole, więc tutaj powielamy to samo. Następnie będziemy chcieli zmieniać wartość tego skoku. Zaczynamy od dużej wartości i pamiętacie, jak mówiłem, że najpierw zaczynamy dużo, później zmniejsza się trochę, znowu się zmniejsza, znowu, znowu, aż ten ruch będzie właśnie wyglądał na taki z początku bardzo dynamiczny, będzie zwalniał i później z powrotem będzie nabierał na prędkości. Więc zaczynamy od większej wartości i teraz musimy ją zmniejszać. Czyli damy sobie zmień skok i będziemy ją zmniejszać o minus 6.
No bo wiadomo, musimy dać wartość tutaj ujemną, żeby to się nam pomniejszało, prawda? Czyli 6 razy będzie się pomniejszać. Więc na początek będzie 36, później 30, 24, 18 i tak dalej. Aż dojdziemy sobie do zera. No i jak dojdziemy do zera, to wtedy chcemy opadać, czyli chcemy tą naszą wysokość pomniejszać dalej. Będziemy mieć 0 w tym momencie u góry, więc dalej chcemy zmieniać skok o minus 6, żeby ta nasza wartość y pomniejszała się dalej o minus 6. Więc tak naprawdę możemy sobie kliknąć tutaj, zduplikować i tym razem tutaj ten blok musimy dać na samą górę, ponieważ najpierw musimy to zmniejszyć, a dopiero przesunąć naszego bohatera o tą zadaną wartość. No i zobaczmy, jak to działa. Teraz jak włączymy sobie play, wciskamy spację i zobaczcie, że wygląda to już znacznie lepiej. Oczywiście teraz możemy dodać sobie jeszcze duszki, żeby widać było, że on skacze, więc przejdźmy sobie do kostiumów. Tego kostiumu nie potrzebuję, więc go usunę. Wybiorę sobie kostium, wpiszę tutaj cat i wybiorę sobie cat flying. Teraz wrócimy do skryptu, no i za każdym razem, kiedy wciśniemy spację, będziemy chcieli dodać tutaj wygląd, zmień kostium na cat flying. No i przez całą tutaj długość tego skryptu chcemy, żeby taki kostium był zachowany, a na koniec, kiedy już opadnie, będziemy chcieli zmienić ten kostium na kostium 1. No i oczywiście na początku, kiedy uruchamiamy grę, też możemy sobie dać, żeby kostium był zawsze tym kostiumem pierwszym. Dajemy sobie start, wszystko działa i zobaczcie, po wciśnięciu spacji wszystko działa świetnie. No i jeżeli chodzi o sam ten podstawowy skok, wszystko tutaj już jest poprawne, ale może jeszcze na szybko dodajmy sobie możliwość przesuwania się w lewo i w prawo. Kiedy kliknięto, dodajemy zawsze, następnie podamy jeżeli, no i jeżeli oczywiście klawisz, tym razem może wciśniemy A i D, bo spację mamy tutaj blisko, żeby ten ruch był dla nas łatwiejszy, więc wybierzemy sobie czujniki i wybieramy, kiedy klawisz D będzie wciśnięty, to wtedy chcemy zmienić tutaj pozycję X, więc wybierzemy sobie zmień X, no na przykład o 10. Teraz możemy to zduplikować, przenieść poniżej, wybierzemy sobie A, no i tu oczywiście musimy dać wartość ujemną, bo chcemy przesuwać się w lewo wtedy. No i zobaczmy, jak to działa. Idziemy w prawo, w lewo, jest OK. Jeszcze tylko dodajmy zmianę kierunku, więc kiedy wciśniemy klawisz D, będziemy chcieli ustawić kierunek na 90, a kiedy wciśniemy klawisz A, chcemy iść w lewo, więc kierunek ustawimy na minus 90. No i oczywiście na koniec musimy zmienić metodę zmiany kierunku na lewo, prawo, tak żeby kot nam się nie obracał. No i zobaczmy, przejdźmy sobie do większego widoku, idziemy w prawo, idziemy w lewo, podskakujemy, podskakujemy w lewo i wszystko wygląda świetnie. No i gratuluję, dzięki temu udało Wam się stworzyć prosty, ale bardzo fajnie wyglądający skok, który może być podstawą do wielu innych, bardziej rozbudowanych projektów. Także mam nadzieję, że się czegoś nauczyliście i do zobaczenia kolejnym razem.